Cześć Wam, witam Was na moim kanale i zapraszam Was na kolejny filmik. Dzisiaj filmik, który tak naprawdę wyniknął troszeczkę z Waszej strony, a troszeczkę z mojej, bo po opublikowaniu filmiku na TikToku o mojej historii związanej ze studiami, o mojej drodze, o tym, że z nich zrezygnowałam i że później poszłam na inne, pojawiło się masę pytań o tych studiach, na których aktualnie jestem. A jeżeli nie oglądaliście tego TikToka, to od razu Wam powiem, że chodzi o kierunek, który nazywa się branding, reklama, P R. Z racji, że od zawsze było masę pytań o, o moje studia, o mój kierunek, o to, jak te studia wyglądają, czy są warte tego, ile kosztują, to pomyślałam, że w końcu fajnie byłoby zebrać to wszystko w jedno miejsce, odpowiedzieć na najczęściej zadawane pytania, po to, żebyście mogli sobie zawsze do tego filmiku zajrzeć. Coś, o czym chciałabym wspomnieć na samym początku, bo według mnie jest bardzo istotne, to to, że będę wypowiadała się o moich studiach tak, jakby nigdy nie było pandemii, tak jakby one zawsze były w tej formie, w której pierwotnie miały być, ponieważ uważam, że to jest sytuacja, na którą żadna uczelnia nie była gotowa i że ocenianie tej jakiejkolwiek uczelni przez pryzmat tego, co się działo w pandemii i jak te studia wyglądały w online, jest trochę nie fair. Tym bardziej, że za jakiś czas to wszystko już powinno wrócić do normy, taką przynajmniej mam nadzieję, więc myślę, że nie ma co się rozwodzić. Będę po prostu mówiła o moich doświadczeniach w czasie, gdy te studia jeszcze odbywały się w takiej formie, w jakiej powinny. Dobra, najpierw podstawy. Tak jak już mówiłam, kierunek, który studiuję, nazywa się branding, reklama, P R i studiuję go na Uniwersytecie S W P S we Wrocławiu. Co ważne i o to też często się pytacie, ja studiuję zaocznie i od samego początku studiowałam zaocznie. Więc trochę nie mogę się wypowiadać o tym, co jest na studiach dziennych, ale z tego, co wiem, z tego, co rozmawiałam z innymi studentami, to jest dokładnie to samo, tylko odrobinę szerzej, odrobinę więcej praktyki na przykład, lub gdy my mieliśmy jakieś zagadnienie omówione na jednym przykładzie, to oni na przykład mieli na trzech. Nie jestem Wam do końca w stanie powiedzieć, czy kompetencje po studiach jakkolwiek się różnią, ale według mnie nie, bo ja czuję, że my te studia kończymy naprawdę z dobrymi kompetencjami, więc myślę, że to nie ma aż tak dużego znaczenia, czy studia są dzienne, czy zaoczne. Jeżeli nie macie możliwości pójścia na studia dzienne, to zaoczne naprawdę będą ok. Drugie najczęściej powtarzające się zagadnienie to, co to właściwie jest branding? Spokojnie, nie tylko Wy o to pytacie, większość ludzi o to pyta. Branding, tak w skrócie, jest to kreowanie marki, komunikacja wizerunkowa, jest to budowanie tożsamości marki. W skrócie, budowanie marki. Tak kompleksowo. Co ważne, musicie wiedzieć, że na branding składa się nie tylko branding wizualny, czyli to, o czym już najprawdopodobniej dobrze słyszeliście, czyli logo, kolory, fonty, ale na branding składa się również całe wnętrze marki, jej osobowość, całe jej, wszystkie jej fundamenty, wartości. To też jest branding. I my tego brandingu uczyliśmy się na wielu przykładach, ale też w praktyce. Co ważne, na tych studiach jest nie tylko branding, jest oczywiście marketing, marketing internetowy, jest wideo, grafika, fotografia, montowanie dźwięku, w ogóle dużo zajęć z dźwiękiem było.
Także jeżeli po prostu interesują Was studia, które są takie kreatywne, mocno praktyczne, do tego sobie przejdziemy za chwilę, to to jest naprawdę dobry kierunek. Tak jak przed chwilą Wam powiedziałam, to są studia praktyczne. I nie mówiłam tego tylko dlatego, że mam takie odczucia, ale rzeczywiście profil tego kierunku jest praktyczny. Ze względu na to, że jest to profil praktyczny, a nie ogólnoakademicki, to wykładowcy nie muszą mieć konkretnych tytułów naukowych, dzięki czemu mamy masę praktyków. I to naprawdę jest według mnie duża zaleta. Poza tym, przez to, że studia mają profil praktyczny, większość zajęć odbywa się w sposób praktyczny. Czyli mieliśmy bardzo mało wykładów, mieliśmy bardzo dużo ćwiczeń, bardzo dużo laboratoriów, bardzo dużo zajęć projektowych i większość zaliczeń na przedmiotach kończyła się projektem, a nie egzaminem. Więc jeżeli nie lubicie egzaminów, to to jest fajny kierunek dla Was. Atmosfera na uczelni. Atmosfera na uczelni to według mnie jest jej jedna z największych zalet. Oczywiście ja tutaj mogę się wypowiadać stricte o S W P S-ie we Wrocławiu, bo S W P S-ów w Polsce jest sporo. Jeżeli chodzi o Wrocław, to kadra jest przecudowna, wykładowcy są przecudowni, uwielbiałam chodzić na te wykłady, chodziłam dosłownie na wszystkie wykłady, mimo że bardzo często robiliśmy zajęcia od ósmej do dwudziestej, przypominam, na zaocznych, to, to nie był dla mnie nigdy problem, ja zawsze cieszyłam się z tych zajęć. W ogóle wychodziłam, gdy kończyła się niedziela, bo w niedzielę zawsze był drugi dzień zajęć, to ja wręcz byłam smutna, bo nie mogłam się doczekać, kiedy będą kolejne zajęcia, ale później przychodził taki etap, że miałam masę energii, takiego, yy, taka kreatywna energia po prostu we mnie aż buzowała, miałam masę pomysłów na rozwój firmy, no naprawdę mnóstwo rzeczy. Co jest też super, to to, że z większością wykładowców jesteśmy w różnych stosunkach. Możemy do nich mówić po imieniu, nikt się nie obrazi. Oczywiście, jeżeli ktoś sobie nie życzy, to y, albo też o tym powie, albo da się to wyczuć, ale z większością wykładowców jesteśmy rzeczywiście w takich fajnych, luźnych relacjach i jest to super. Teraz y, kwestia, która myślę, że będzie Was bardzo interesować, czyli ile te studia kosztują. W momencie, w którym ja studiuję, bo trzeba pamiętać, że te ceny troszeczkę zmieniają się z roku na rok, miesiąc czesnego kosztuje osiemset trzydzieści pięć złotych, a rat jest dziesięć, więc łatwo sobie wymnożyć. Nie jest, nie są to tanie studia, ale według mnie są warte swoich pieniędzy. Jeżeli wybierzecie się na studia zaoczne, to nie ma większego problemu, aby po prostu połączyć studia z pracą i wtedy myślę, że bez problemu dacie radę je sobie opłacić. Najważniejsze pytanie, czyli czy polecam? W skrócie tak. I nie tylko ze względu na to, że są to studia i to, jakie będziecie mieli potem wykształcenie, bo prawda jest taka, i o tym Wam powiem od razu, że żeby robić to, co możecie po-, robić po tych studiach, w większości przypadków nie potrzebujecie mieć skończonych studiów. Czasem wystarczą kursy, szkolenia lub po prostu praktyka, doświadczenie albo pójście na staż w jakiejś firmie.
Ale te studia dają niesamowite kompetencje. Ja dzięki tym studiom rozwinęłam się, mm, nauczyłam się bardzo wielu rzeczy i jestem w tym miejscu, w którym jestem teraz, w bardzo dużej mierze dzięki temu, jakie studia skończyłam. Więc tak, polecam bardzo. O egzaminach i projektach już Wam wcześniej wspominałam, że egzaminów praktycznie nie ma. Ja miałam głównie egzamin z angielskiego przez pierwsze dwa lata w każdym semestrze i ewentualnie jeden dodatkowy egzamin z jakiegoś przedmiotu w semestrze. I to by było tyle. Wszystkie inne zaliczenia mieliśmy projektowe i dla mnie jest to ogromna zaleta. Była w sumie <laughs> ogromna zaleta. Ja byłam z tego powodu bardzo szczęśliwa, bo jestem osobą, którą egzaminy stresują, delikatnie mówiąc, bardzo. Więc kiedy nie miałam tego stresu, kiedy mogłam zaliczyć projektowo, a przy okazji to było świetne doświadczenie do wystąpień publicznych, bo każdy projekt trzeba było obronić, to no, dla mnie to była naprawdę świetna opcja. I jeżeli Wy również um, macie trochę złe doświadczenia z edukacją, um, wspominacie czasy, kiedy były kartkówki, egzaminy, sprawdziany, to tutaj tego nie uświadczycie. Dobra, teraz przejdziemy do Q and A, czyli do pytań, które zadawaliście mi na Instagramie. Rozwieję wasze, Wasze wątpliwości, a gdybyście mieli jeszcze jakieś pytania, które tutaj nie padło, gdybym jakieś kwestie nie wyjaśniła, to napiszcie w komentarzu i oczywiście będę Wam odpisywać. Czy studia biegną z duchem i rozwojem czasu? To jest w ogóle świetne pytanie i według mnie tak, chociaż nie mogę tego tak w stu procentach stwierdzić, dlatego że to jest nowy kierunek i ja byłam w ogóle pierwszym rocznikiem, który załapał się na niego, ale według mnie tak, znam tych wykładowców, wiem, jak oni podchodzą do, do nauczania i do tego kierunku. Bez przerwy pytają o feedback, bez przerwy pytają o to, jak my czujemy, więc jestem pewna, że też dbają o to, aby te studia były aktualne. No i wykłady prowadzone są w taki sposób też, powiedziałabym, dość luźny, więc z racji tego, że mamy dużo praktyków, to po prostu oni przychodzą ze swoją aktualną wiedzą. Więc tak, według mnie tak. Czy były zagadnienia kompletnie nieprzydatne? Jeżeli tak, to jakie? Myślę, że tak, oczywiście, że tak, jednak są jakieś wymogi, które uczelnia musi spełnić i zawsze pojawi się jakiś przedmiot, który był nie do końca interesujący. Z tego co pamiętam, na pierwszym semestrze było kilka takich, które powiedziałabym nie do końca się przydały, ale mimo, mimo wszystko były to przedmioty, na które fajnie się chodziło, wykładowcy byli super i były też fajną zabawą, więc nie chciałabym ich wymieniać, bo może komuś by się zrobiło też przykro, a dla mnie to i tak były fajne przedmioty. Więc tak całkowicie nieprzydatne to chyba nie było nic, bo jednak z wszystkich przedmiotów wyciągnęliśmy jakąś lekcję, nauczkę albo fajne doświadczenie. Czy pierwszy rok jest bardzo przydatny oraz czy wiedza ze studiów się przydaje? Pierwszy semestr, tak jak powiedziałam, był, był troszeczkę bardziej ogólny, troszeczkę mniej przydatny, ale i tak fajny. Od drugiego semestru natomiast zaczyna się super, jest bardzo praktycznie, są Świetne przedmioty i no generalnie jest bardzo fajnie. Czy wiedza ze studiów się przydaje? Tak jak już powiedziałam wcześniej, no, no tak, to są studia, gdzie tak naprawdę głównie to, czego się nauczycie, zależy od Was, ale jeżeli się przyłożycie, to ta wiedza Wam się bardzo przyda. Czy jest dużo chętnych, jeżeli chodzi o zapisy? Na to pytanie dokładnie nie jestem w stanie odpowiedzieć. Wiem, że kiedy ja y, aplikowałam na te, na te studia, to nie było aż tak dużo chętnych, bo ja złożyłam papiery bodajże we wrześniu i, i tak się dostałam. E, natomiast już rok później wszystkie miejsca dość szybko zeszły, jeżeli mogę tak powiedzieć. I tak między innymi jest to nasza zasługa, bo bardzo te studia polecaliśmy. Czy uważam, że te studia są warte swojej ceny, czy bronią to, ile kosztują? Jeżeli miałabym mówić tylko o formie stacjonarnej, nie chodzi o to, czy dzienne, czy zaoczne, tylko chodzi o to, że w zajęcia w gmachu uczelni, a nie online. Więc jeżeli miałabym oceniać tylko taką formę, to jak najbardziej tak, są w stu procentach warte swoich pieniędzy. Czy jestem zadowolona ze swojego kierunku i czy wybrałabym go jeszcze raz? Tak, jak najbardziej tak. To była świetna ścieżka w moim życiu, która mnie genialnie ukierunkowała. Poznałam też niesamowitych ludzi, z którymi wiem, że będę pracować jeszcze bardzo długo po studiach. Czy na moim kierunku są głównie dziewczyny, czy pół na pół? Szczerze mówiąc, na pewno nie głównie dziewczyny, wydaje mi się, że pół na pół. Czy można sobie znaleźć na spokojnie pracę już na pierwszym roku? Nie wiem, czy masz na myśli kompetencje czy czas, ale jeżeli chodzi o kompetencje, to jak najbardziej. Jeżeli się przyłożysz i pokażesz też, że masz jakieś dodatkowe doświadczenie, umiejętności pracodawcy, bo pamiętajcie, że nie tylko wykształceniem się teraz zdobywa pracę, to myślę, że bez żadnego problemu. Jeżeli chodzi o czas, to na dziennych nie wiem, bo nie byłam, ale na zaocznych oczywiście jak najbardziej. Czy wiedza ze studiów przydaje mi się na co dzień? Jak najbardziej tak. Na co dzień w mojej pracy, kiedy pracuję dla klientów, bez przerwy używam tej wiedzy. W ogóle moje konto na Instagramie, mój YouTube yy, powstał jeszcze raz, on kiedyś był, ale reaktywowałam go właśnie dzięki wiedzy ze studiów, dzięki doświadczeniu, dzięki temu wszystkiemu, co się tutaj dzieje. Więc tak, ja moim studiom zawdzięczam bardzo, bardzo wiele, jeżeli chodzi o moją ścieżkę zawodową. Mogłabym powiedzieć, że większość. Dobrze, to by było na tyle. To są wszystkie Wasze pytania, to są też wszystkie kwestie, które ja sobie zapisałam. Gdybyście chcieli wiedzieć więcej, to oczywiście piszcie komentarze, postaram się odpowiedzieć na wszystko. Mam nadzieję, że Wam pomogłam. Coś, co chciałabym jeszcze Wam powiedzieć na końcu, to to, żebyście się aż tak nie stresowali wyborem studiów, żebyście pamiętali, że możecie podejmować złe decyzje i że z każdej złej decyzji da się zrobić krok w tył i zmienić ją na dobrą. Więc podejmijcie najlepszą decyzję dla siebie. A jeżeli okaże się nie najlepsza, to zawsze można ją zmienić. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Gdybyście mieli jeszcze jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Widzimy się w kolejnym. Pa, pa!